Trole. Do tyłu na lepiej. Tak mu zostaw.
Ja pierdolę, stary.
Do tyłu uliżemy.
Tak, ale aż mi się zepsuł sprzęcik. O mat.
Na ślinę.
Dobra, namelaj mi na głowę. Krecha brew, krecha. Ej, jak ta laska się uwzięła na tą kreskę.
Nie, nie, stary, nie, nie mogę. Majster, ty musisz to wyciągnąć.
Co?
Kurwa. To. Do przodu.
To wyciągnąć?
Kurwa, no.
Ja pierdolę, jak mnie plecy bolą, jak ja za długo siedzę, bo ja mam chore plecy.
Dobra, tyle czy...
O, jest zajebiście, dobra, połóż. No, kurwa. Tak jest najlepiej.
Lizak, ale ty dużo gadasz, gaduła. Sorry, zamuliłem na chwilę. Pasuje mega.
Wziąć połowę jakbyś tutaj.
Słucham?
Połowę to ładowarkę.
Dobra.
630 osób. Obserwujcie na Instagramie i dołączajcie do kanału nadawczego, mordeczki.
No masz zajebiście w chuj, stary. Bo ja uważam, że no kurwa do tyłu, to już jest odpowiednio, do przodu już tego chujowo będzie wyglądać.
No.
Może jak będą... Nie wiem. Masz może na to swój sposób.
Ej, wyglądam przystojnie? Wyglądam przystojnie?
Ja bym cię wyruchał.
<laughs> Wyruchałbyś mnie? Co to kanał nadawczy? Tam jest całe info, najszybciej info, kiedy live'y, kiedy co, walki, aferki. Co to za suszarka? Dyson. Ej, wyglądam jak Sonic Super Jeż.
<laughs> Nie no kurwa, wyglądasz dobrze.
Ja pierdolę, jestem Sonic!
Kurwa.
Sonic Super Jeż!
Coś chujowo.
Ale ty nie masz zakol w ogóle. No właśnie, nie mam zakol! Kurwa, jebać zakola. Nigdy, nigdy nie chcę zakoli mieć.
Ty jaki zakolak jebany.
Tak, zakolak, kurwa.
Dobry kurwa barber to zaczesał to kurwa.
Ja to się nie boję się zakoli. To jest ostatnio powiedziałem trenerowi Mirkowi, że się boję zakoli, że to jest mój strach największy. Widziałeś hejt na księdza Sebastiana Picura przez te twoje głupie pytania? Pani Marysiu, widzę, że pani już jest kobietą w jakimś zaawansowanym wieku, dlatego będę się zwracał z odpowiednim szacunkiem. Pani Marysiu, to nie były moje głupie pytania, tylko wspólnie z księdzem ksiądz zaproponował zabawę, że będzie mi zadawał pytania z czatu i ja mu będę zadawał pytania z czatu. I ja mu powiedziałem, proszę księdza, niektóre pytania są bardzo mocne. On mówi, dawaj, zadawaj. I się zapytałem, co myśli o WOŚP, a to nie moja wina, że jakiś ten portal Interia czy O2 napisał artykuł, że ksiądz gada jakieś głupoty o WOŚPie. To już interpretacja nie należy do mnie, tak? Normalne pytanie zadałem z czatu. Ksiądz chciał pytania z czatu, to były pytania z czatu. Pani Marysiu, naprawdę.
Naprawdę.
Tutaj przez moje pytania głupie, proszę mnie nie atakować.
O kurde. I to jest włoska muzyka jeszcze.
Mordo, jakbyś siedział teraz w koszuli na Sycylii, kurwa, to bym się obsrał.
Czekaj. Kurwa. O ja pierdzi... O, nie no klasa, Sonic Super Jeż. Dzięki Gąsior, jest elegancko. Sztosik, sztosik. Ty w Malborku byłeś na łyżwach? Tak. Ja często jeżdżę do Malborka, odwiedzam dzieciaki z domu dziecka.
Wiesz, że jestem?
Co mówisz?
Moja cała rodzina stara jest z Malborka.
Ta? Ślicznie. Ej, ludziom się podoba taka fryzura. Ej, chcecie, żebym jutro na Prime miał taką fryzurę? Ale ja nie wiem, jak taką sobie zrobić sam. Bez gąsiora nie dam rady.
Wysuszyć ją do tyłu.
Nie, ja się dziwnie czuję, nie? Bo ja nie jestem przyzwyczajony do takich dojebanych fryzur. Na Sonika Super Jeża. Teraz to już nie wyglądasz jak myszek, tylko jak miś. Ty, a czemu ty mi drugą brew teraz robisz?
<gasps> O kurwa!
Kurwa, wcześniej ta była, a teraz zrobiłeś tą. Dobra, chuj, już rób tą. Ja pierdolę.
Dlatego nie obcinamy, jak jesteśmy najarani.
Brwi mu się pojebały.
<laughs>
Najarani.
Ej, ale to może tu dwie, a tu jedna.
Ej, ciesz.
Nie, no bez przesady. Tutaj zrobimy.
<laughs> Czemu nie? Przepraszam.
Chuj tam, odrośnie. Pół wąsa jeszcze opierdol.
Nie, nie dotykaj go teraz.
Dobra, dobrze jest. Chuj, ostatnio była ta, no
<laughs> Dawaj, już to zrobi.
pojebały mu się brwi.
No zróbmy już to nie.
Nie, no dobra, nie chcę drugiej.
Ale gdzie...
Pokaż się.
Ej, ja uważam, że trzy będą mu serio pasowały.
Pokaż się. No gitara, kurwa.
Tak jest dobrze, już tamtej nie róbmy, kurwa. Nie chcę wyglądać jak, kurwa, jakaś postać z anime. Dobra, jest elegancko. Czemu Pasternak umawiał mnie na sparring z Michałem Polem z kanału sportowego? Nie wiem, nie wiem. Dziękuję, Gąsior. Ile dla ciebie, Mordko? A, free, no tak. Dobra, mordeczki, to jest efekt końcowy, to jest efekt końcowy. Serduszka dla Barbera.
Pozdrawiam, siema, wpadajcie, Boski Gąsiorowski.
I co? I kończymy. Trzymajcie się.